Witajcie w kolejnym odcinku z serii Kryminalne zagadki Azji. Dziś część druga historii, o której opowiadałam Wam w poprzednim odcinku. A jest to historia o tym, jak tajlandzka policja przez 5 miesięcy szukała mężczyzny podejrzanego o pięciokrotne morderstwo. Jego ofiarami były kobiety trudniące się prostytucją. Miały podobny profil. Mężczyzna był niesamowicie charyzmatycznym człowiekiem, który był patologicznym kłamcą. Każdej kobiecie opowiedział inną historię. Każda kobieta liczyła na to, że u jego boku udaje się rozpocząć nowe, lepsze życie. I niestety każdą z tych kobiet spotkał tragiczny los. Dziś ciąg dalszy historii Somkida Pumpuanda. Zapraszam. Kiedy Somkid w 2011 roku najpierw został skazany na poczwórną karę śmierci plus jedno dożywocie, ludzie odetchnęli z ulgą. Później, kiedy jego kara została zmieniona z kary śmierci na dożywocie po prostu, ponieważ, przypomnę, mężczyzna współpracował z policją oraz przyznał się do morderstw, to ludzie byli zbulwersowani. Ale nadal czuli się jednak bezpiecznie i wierzyli, że niebezpieczny mężczyzna jest zatrzymany, a im nic nie grozi. Spokój mieszkańców Tajlandii nie trwał jednak niestety zbyt długo i to jest naprawdę bulwersujące. Somkid podczas wykonywania swojej kary w więzieniu podobno zachowywał się nienagannie. Podobno był wzorowym więźniem, jak określali go sami policjanci, którzy pracowali w więzieniu. I szukałam informacji w internecie na ten temat w naprawdę wielu źródłach, jednak nie udało mi się znaleźć dokładnej informacji na temat tego, dlaczego po zaledwie 8 latach od wydania wyroku skazującego Somkid został wypuszczony z więzienia. Tak, nie przesłyszeliście się. Morderca, któremu udowodniono 5 morderstw, który zamordował niewinne kobiety, które starały się zapewnić lepszy byt swojej rodzinie, został wypuszczony. Niektórzy mówią o tym, że podobno wynika to z faktu, że w więzieniach w Tajlandii nie ma wystarczająco dużo miejsca, że cele są przepełnione. Niektórzy mówią, że ze względu na to, że Somkid współpracował z osobami pracującymi w więzieniu, właśnie został wypuszczony. Dla mnie to jest sprawa po prostu nie do pomyślenia. Natomiast ktoś podjął taką, a nie inną decyzję. W maju 2019 roku ten niezwykle groźny przestępca został wypuszczony na wolność. Podobno osoby opiekujące się Somkidem w więzieniu wierzyły, że mężczyźnie uda się jeszcze wyjść na prostą i że Poprawnie przeszedł proces resocjalizacji. Nie do pomyślenia. Służby więzienne wierzyły, że Somkit się zmienił i trzeba im przyznać trochę racji, bo rzeczywiście nieco się zmienił, dlatego że z kolejnym morderstwem zaczekał kilka miesięcy. Jak możecie się domyślić, mężczyzna, który nigdy w życiu nie zajmował się uczciwą pracą, po kilku miesiącach od wypuszczenia musiał znaleźć jakieś źródło utrzymania, a więc znowu zaczął swoje przekręty i znowu zaczął swoje oszustwa. W 2019 roku Somkit odkrył, że internet będzie idealnym narzędziem do tego, aby kontynuować swój przestępczy proceder. Mężczyzna zakłada sobie profil na Facebooku i nawiązuje przyjaźń internetową z Ratsami Mulichan. Somkit po raz kolejny kłamie na temat swojej tożsamości. Otóż opowiada kobiecie, że jest prawnikiem. Niezwykle wziętym prawnikiem, który zajmuje się sprawami ogólnokrajowymi. Zarabia podobno niesamowite pieniądze. Ich przyjaźń internetowa szybko przeradza się w romans, na razie jeszcze internetowy. Somkit obiecuje niczego nieświadomej kobiecie, że kiedy już się ze sobą zwiążą, to kupi kobiecie samochód. Kobieta była rozwódką i pracowała jako pomoc domowa. Jak możecie się domyślić, jej sytuacja finansowa nie była zbyt stabilna, a na utrzymaniu miała syna. Jest to kolejna osoba, która liczyła na to, że jej los się odmieni i że złapała Pana Boga za nogi. Wiem, że się powtarzam, ale rzeczywiście schemat działania tego przestępcy po prostu najzwyczajniej na świecie się powtarza. Działa on dokładnie w ten sam sposób i kolejna jego ofiara przypomina poprzednie. Co prawda ta kobieta nie trudni się prostytucją, jednak jej sytuacja ekonomiczna jest bardzo podobna. Po zaledwie miesiącu czatowania online Somkit oświadcza się kobiecie i po raz kolejny obiecuje jej, że po tym jak wezmą ślub, to kupi kobiecie samochód. Ratsami opowiada swojemu synowi oraz wszystkim znajomym o tym, jakie niesamowite ma szczęście. I opowiada o tym, że 15 grudnia stanie na ślubnym kobiercu. 15 grudnia kobieta nie stanęła na ślubnym kobiercu, natomiast rzeczywiście jej życie się zmieniło. 15 grudnia Ratsami została zamordowana. Policjanci od razu zorientowali się, kto dokonał tego przestępstwa, dlatego że Somkit założył profil internetowy na Facebooku pod swoim własnym, niezmienionym nazwiskiem tym razem. Jak widzicie, ten morderca naprawdę nie przejmował się tym, że zostanie złapany. Nie starał się jakoś specjalnie ukrywać i wystawił się tak naprawdę policji. To znaczy, on nie chciał być złapany, ale jedyne, o czym myślał w chwili popełniania morderstwa, to to, żeby to morderstwo po prostu popełnić. A nie to, czy policja wpadnie na jego ślad, czy nie. Za Somkidem wysłano list gończy i policja wiedziała, że ma do czynienia z niezwykle niebezpiecznym mężczyzną, tylko że wiedzieli o tym już wcześniej, więc dlaczego on w ogóle został wypuszczony?
No ale rzeczywiście jego zdjęcie znowu zostało udostępnione we wszystkich mediach na terenie królestwa i wszyscy ludzie stanęli w gotowości. Tym razem ofiarą nie była już prostytutka, więc potencjalną ofiarą mogła stać się każda kobieta, która mieszkała na terenie kraju. 19 grudnia 2019 roku w Tajlandii, w pociągu, młoda para, która wraca do domu, zauważa podejrzanego mężczyznę, który śpi niedaleko, niedaleko ich, w tym samym przedziale. Młoda kobieta podejrzanie patrzy na śpiącego mężczyznę i prosi swojego chłopaka, żeby zmienili przedział. Zmieniają przedział. Tuż po tym, jak zmieniają przedział, młoda dziewczyna wyjaśnia swojemu chłopakowi, dlaczego chciała się przesiąść. Mówi, że przypuszcza, że śpiący mężczyzna to poszukiwany listem gończym Somkit. Chłopak postanawia zbadać tę sprawę i po cichu zakrada się do przedziału, robi zdjęcie śpiącemu mężczyźnie i wysyła policji. Bardzo szybko okazuje się, że mężczyzna został rozpoznany, ponieważ nad lewą brwią miał bardzo charakterystyczną bliznę. Policja informuje chłopaka, że najprawdopodobniej jest to Somkit, podejrzewany o popełnienie szóstego morderstwa. Kiedy pociąg zatrzymuje się na stacji Pak Chong, wbiegają do niego policjanci i zatrzymują podejrzanego mężczyznę. Bardzo szybko okazuje się, że jest to Somkit i Somkit przyznaje się do popełnienia morderstwa. Schemat popełnienia ostatniego morderstwa, którego dopuścił się Somkit, był nieco inny. Co prawda kobieta była w słabej sytuacji finansowej, natomiast w tym przypadku Somkit zbliżył się do swojej ofiary. Na poznanie ofiary poświęcił miesiąc. Mogłoby się wydawać, że nie jest to tak długi czas, ale jednak jeżeli przyjrzymy się poprzednim morderstwom, to w tym przypadku było to bardziej zaplanowane. Somkit sam zeznał, że nie chciał wcale zamordować kobiety. Jednak w pewnym momencie, kiedy już się do niej przeprowadził, a kobieta przypomniała mu o tym, że obiecał jej kupić samochód, podobno Somkit zdał sobie sprawę z tego, że jednak nie będzie mógł jej tego samochodu kupić. Jakby przypomniał sobie, że jednak nie jest jakimś bogatym prawnikiem, którego stać na spełnianie wszelkich zachcianek jego kobiety. Wydawać by się mogło, że on w pewnym momencie zaczął wierzyć w swoje własne kłamstwa. No i kobieta, kiedy Somkit chciał z nią zerwać, kiedy chciał zakończyć tę znajomość czy ten związek, podobno niesamowicie się wściekła i wówczas Somkit ją zamordował. Jednak policja oficjalnie podała do wiadomości, że nie wierzy w te zeznania i najprawdopodobniej motywem była po prostu chęć rabunku.
Somkit po raz kolejny chciał zarobić pieniądze, ponieważ nie znał żadnego innego, lepszego sposobu, jak mógłby zarobić. Zbulwersowani mieszkańcy Tajlandii domagali się odpowiedzi, dlaczego Somkit w ogóle został wypuszczony i policja próbowała się jakoś tłumaczyć, no ale znowu te tłumaczenia nie za bardzo miały sens i policja znowu po raz kolejny opowiadała o tym, jakim to wzorowym więźniem był pięciokrotny, a teraz już sześciokrotny morderca poszukiwany listem gończym. Oficjalnie wymiar sprawiedliwości przyznał się do popełnienia błędu, jednak moim zdaniem to jest dosyć słabe wytłumaczenie w sytuacji, kiedy doszło do kolejnego morderstwa. Gdyby Somkit nigdy nie został wypuszczony na wolność, to Ratsami by żyła. Wyrok w tej bulwersującej sprawie jeszcze nie zapadł, ale miejmy nadzieję, że będzie jak najbardziej surowy, a sam Somkit już nigdy nie wyjdzie na wolność. Bulwersująca sprawa i jak możecie zobaczyć, pomimo tak intensywnych poszukiwań przez 5 miesięcy, pomimo tak długiego procesu, policji zdarzyło się popełnić tak karygodny i niewybaczalny błąd. Ja sama jestem bardzo zbulwersowana tym faktem. Oczywiście, kiedy wyrok zapadnie, poinformuję Was o tym, na ile lat został skazany Somkit. Ale mam nadzieję, że będzie to przynajmniej dożywocie. A na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.